Hej, wróciłam z targów pracy, byłam dzisiaj z kolegą, zmarzłam. Chciałam wam pokazać, to nie, bo to woda, to nie, jakie fanty mi się udało nazbierać, poza ulotkami oczywiście. Kocham. Albo to jest naklejka, też mi się podoba. Udało mi się dostać kawę. Ciekawa jestem, czy będzie dobra. Zobaczymy. Smycz ma klucze i generalnie fajna smycz, bo ma ten dzyndek tutaj, czyli jak założę i pociągnę, to się tu otworzy. Więc jestem bezpieczna. <laughs> A oprócz tego jeszcze dostałam kubeczek. Ja tutaj nie chcę reklamy robić, więc zasłaniam markę, ale bardzo ładny, taki pomarańczowy, jesieniarski. Podoba mi się. Jeszcze ołówek i takie, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? No, do wpięcia na przykład tutaj. W sumie cieszę się, że mnie kolega wyciągnął na te targi, bo sama pewnie bym nie poszła. A tak spoko, bo poszliśmy. Może nie było tak fajnie, jak oczekiwałam. <laughs> Ja zawsze mam zbyt wygórowane oczekiwania do takich akcji. Ale czegoś się dowiedziałam i wiem teraz, co robić, więc wydaje mi się, że okej. Generalnie chciałabym wzmocnić swoją pewność siebie, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Szukam teraz ogólnie pracy i nie potrafię podejść do tego na takiej zasadzie, że uda się i nie widzę innego scenariusza. Bardzo podziwiam osoby, które umieją w taki sposób podchodzić do swoich marzeń, do rzeczy, które muszą zrobić. Ja raczej mam coś w stylu fajnie by było, chciałabym, a nie potrafię podejść do tego na takiej zasadzie, że chcę i uda się, bo sobie na to zapracuję. Ja na jakimś etapie życia swojego ubzdurałam sobie, że nie mogę Podchodzić do takich rzeczy w sposób pewny siebie, że nie mogę sobie powiedzieć tak, chcę to, zrobię tamto, bo jak nie wyjdzie, to wtedy będzie wstyd i będę się musiała tłumaczyć, że ojej, nie wyszło mi i mi głupio, a mówiłam, że mi wyjdzie, ale mi nie wyszło, więc teraz będę się musiała, nie wiem, komuś tłumaczyć, albo po prostu będzie mi wstyd, że nie jest tak, jak sobie wymyśliłam. I wyubzdurałam sobie, że w takim razie będę sobie dawała taką furtkę i mówiła na zasadzie chciałabym, jakby się udało, to fajnie, bo wtedy mam takie złudne poczucie bezpieczeństwa, że jak się jednak nie uda, to nie będzie tego wstydu. Co na jakimś etapie może faktycznie mnie w jakiś sposób chroniło, ale na dłuższą metę jest to bardzo niewspierające myślenie. No bo jeśli ja zakładam z góry, że może się nie udać, to to się po prostu nie uda. Ja gdzieś zawsze z tyłu głowy mam, że się nie uda, bo to jest mierzenie zbyt wysoko, więc to ciężko nawet wytłumaczyć, ale jak macie podobnie, to dajcie znać w komentarzu. Witam we wtorek. Mam herbatkę, mam świeczuszkę, mogę się brać za robotę. Byłam dzisiaj na terapii i gadałam o tym moim braku pewności siebie i co z tym zrobić. I w zasadzie wezmę się najpierw za robotę i wrócę do Was za chwilę i pogadamy o tym trochę więcej. Postanowiłam taki mały może klimacik zrobić przy zapalonej lampce i wyłączonym górnym świetle. 18:30. Wydaje mi się, że spoko, spoko czas, żeby skończyć już pracę nad projektem, bo uwaga, siadłam wreszcie do projektu, o którym mówiłam w planowaniu października, że muszę go ruszyć wreszcie. Dzisiaj jest 15 października, ale wreszcie jest postęp, ruszyłam. Nie udało mi się zrobić jeszcze tego, co chciałam zrobić, ale jest ruszone, wiem, co robić dalej jutro. A co do terapii, no to gadałam z moją terapeutką właśnie o tym, że cały czas mi brakuje takiej pewności siebie i to, co Wam mówiłam, że mam problem z mówieniem, że czegoś chcę, tylko zamiast mówić chcę, mówię chciałabym, bo to w jakiś sposób zmniejsza u mnie to poczucie wstydu, że ja czegoś chcę, że ja mam Może nie tyle czelność, co odwagę czegoś chcieć. Nawet w sumie nie wiem, dlaczego ja to z odwagą w sumie utożsamiam. To powinno być coś normalnego, a dla mnie to nie jest czymś naturalnym, żeby mówić wprost, czego ja potrzebuję, czego ja chcę dokonać, no bo z jakiegoś powodu gdzieś na którymś etapie mojego życia ubzdurałam sobie, że ja na coś nie zasługuję, że moje marzenia to ktoś inny może sobie spełniać, bo on tak, ale ja to nie. Na jakimś etapie mi to pomagało, no bo redukowało to poczucie wstydu, że jeśli się nie uda, chociaż mówiłam, że się uda, chcę to zrobić, chcę coś osiągnąć, czy na przykład tą pracę jakąś wymarzoną, którą chciałabym mieć, że jak się nie uda takiej dostać, tylko będę musiała wziąć jakąś inną, jakąkolwiek, no to wtedy wstyd, że mówiłam, że będzie, a tego nie ma, że się nie udało. No i takie myślenie, że chciałabym, mi to rekompensuje w pewien sposób. A tak naprawdę to tylko mi utrudnia i ja sobie tak sama tak naprawdę podkopuję, dołki sobie <laughs> pod sobą kopię i podcinam skrzydła. I mówiłam, że podziwiam osoby, które potrafią być tak pewne siebie, że nawet nie widzą innej możliwości jak tego, że po prostu się uda. I moja terapeutka mi powiedziała jedną ważną rzecz, że to nie jest kwestia tego, że one wiedzą, że się uda, tylko one są tak zaangażowane, że im to wychodzi. Bo my nigdy nie będziemy wiedzieć, czy coś się uda, czy się nie uda. Nie jest nigdy wiadome. Ale jeśli będziemy bardzo zaangażowani, to sobie te szanse zwiększymy. A moje myślenie, że pewnie i tak nic nie wyjdzie, pewnie i tak się nic nie uda, sprawia, że ja wcale nie jestem zaangażowana i wręcz uciekam od robienia rzeczy i potem się katuję tym, że nie robię tych rzeczy i mi potem nie wychodzi i jest takie błędne koło. Był pilates, było fajnie. 3 dni przerwy po pilatesie i 2 dni przerwy w ćwiczeniach, bo w sobotę robiłam Chloe Ting. Stwierdziłam, że zrobię sobie zestaw od niej, challenge, tam program i zrobiłam jeden dzień, było super, super, a na drugi dzień, Jezus, jakie zakwasy. I czajcie, że jest wtorek i ja dalej mam te zakwasy. <laughs> Także nie było ćwiczone z Chloe Ting drugi dzień z rzędu, znaczy z rzędu, czy nawet nie z rzędu, tylko drugi dzień już po prostu nie było i teraz wróciłam do pilatesu. No i ten pilates to jednak te 10 minut dziennie to jest dobra ilość. Bo w sumie i tak widzę, że jest jakiś progres, a wcale nie muszę się forsować, żeby robić jakiś progres. Bo ważne jest, żeby robić coś systematycznie, a nie robić dużo na heja, a potem przez miesiąc nic.
To taka dygresja trochę. A cieszę się ogólnie, że dzisiaj się wzięłam za projekt bardzo. Myślę, że zasłużyłam na Simsy. W przerwach w projekcie i tak były Simsy, ale teraz mam ochotę na jeszcze Simsy, więc chwilę sobie posiedzę. Jest 19:30 prawie. To tak akurat, żeby chwilę posiedzieć jeszcze i zająć się sprzątaniem mieszkania i potem spanko. Postanowiłam, że sobie wrócę do mojego dziennika wdzięczności, którego nie używałam, jak się okazuje, od, uwaga, 22 maja aż do dzisiaj. Ale postanowiłam, że chyba to jest dobry moment, żeby do tego wrócić. No bo tu mam 3 razy wdzięczność i raz afirmację i myślę, że to mogłoby mi pomóc trochę. A ogólnie to siadłam już do tego projektu co wczoraj i próbuję coś porobić. Z muzyczką w tle oczywiście. Dzisiaj jedziemy na zakupy do galerii. Potrzebuję sobie kupić parę rzeczy. Do czarnych spodni by było w miarę spoko. Do czarnej koszulki też. Ale nie wiem. Chyba bez szału. Powiem wam, że wyglądam zajebiście w tym swetrze. To jest sweter z działu męskiego. Byłoby super, gdyby mi nie gryzł. I coś czuję, że dostałabym pierdolca przy nim. Nie jest jakoś bardzo źle, ale boję się, że będzie mnie to wkurzać, więc nie. Ale wyglądam super.
Pokażę Wam szybko, co udało mi się ostatecznie kupić. Bo mam jedną siatę i drugą siatę. Czułam się dosyć niekomfortowo, kupując to wszystko naraz. No ale to są wszystkie potrzebne rzeczy, więc no już trudno. Tak będę wszystkiego używać, więc chyba nie jest źle. Zacznijmy może od początku. Albo zacznijmy od Pepco. Byłam w Pepco i w Pepco udało mi się kupić leginsy nowe, bo te, co ja mam aktualnie, to się już popruły. Co ciekawe, mierzyłam dzisiaj herbata albo kawa? Jeszcze nie zdecydowałam. W każdym razie zagotowała się już woda. Mierzyłam w C&A leginsy, które kupowałam chyba rok temu, dokładnie takie same i miałam wrażenie, że tym razem są gorsze. I wydawało mi się, że trochę, trochę bardziej prześwitują. Ale w sumie nie wiem, może takie subiektywne odczucie, może to faktycznie było idealnie to samo, ale no Jestem też trochę większa niż rok temu. <laughs> Ale udało mi się w Pepco kupić i kupiłam dwie pary czarnych leginsów, takie zwykłe, cienkie i takie trochę bardziej ocieplane. One mają taki, nie wiem, czy będzie widać, raczej nie będzie widać, ale one są tutaj trochę ocieplane. Więc fajnie te będą na teraz i po mieszkaniu, a te będą bardziej, no jak będzie zima, to będę mogła w nich chodzić. Będzie trochę cieplej. I w Pepco jeszcze, uwaga, kocyk. Już dawno chciałam kupić jakiś kocyk. A że ten mój kocyk, który mam jeszcze z czasów akademika, ostatnio Bartek pod nim siedział, to sobie myślę, to już mu go dam. A sobie wzięłam nowy. To tak, to w Pepco, a wcześniej przed Pepco byłam jeszcze w Sinsayu i tu mam trochę więcej rzeczy. Mam spodnie dresowe. Trochę mnie przeraża ta cena, bo kosztowały całe 26 zeta, ale no to jest i tak tylko do chodzenia po domu. Musiałam tylko znaleźć parę, która nie ma dziur pod kolanem, bo tą, co przymierzałam, takie miała, ale udało mi się znaleźć inną parę, która była bez dziur, więc wzięłam. Oprócz tego znalazłam taką fajną piżamkę. Tu jest koszulka i tu są doczepione do niej spodenki krótkie. Ja dosłownie chyba pierwszy, nie dobra, drugi, bo w zeszłym roku kupowałam też jeden komplecik w Lidlu. To jest dosłownie drugi komplet piżamowy, jaki w życiu sobie kupiłam. Tak to zawsze spałam w jakichś rzeczach, których się już nie dało chodzić tak po prostu na co dzień, lądowały jako piżama. No, zawsze chciałam mieć takie piżamki, które od razu są piżamkami i w zeszłym roku kupiłam taką jedną. Gdzieś mi się góra zapodziała. No a dzisiaj drugą. Fajny kolorek, bardzo mi się podoba. Ja generalnie jechałam po to, po leginsy i po szalik. Przede wszystkim. Taki mi się udało znaleźć. Trochę mi nie pasował z tą czapką, ale nie znalazłam innego równie ładnego szalika, więc stwierdziłam, że dokupię czapkę. No już trudno. Przynajmniej teraz będzie lepiej pasowało jedno do drugiego. Jestem usatysfakcjonowana, słuchajcie. Bardzo mi się to podoba. Ładny szaliczek, taki mięciusi. W Pepco za dwie pary leginsów i kocyk wyszło mnie 55 zeta, co jest dosyć ciekawą ceną za trzy rzeczy, ale okej. W Sinsayu to
To i to było 120 parę. A jeszcze byłam w Auchan. I w Auchan zakupiłam skarpetki, jedne gacie. Aha, wieszak, nie wiadomo po co mi to. Jedne gacie, skarpetki. Mam praktycznie same krótkie, a potrzebowałam długie, więc sobie wzięłam długie, 5 par. Idzie zima, więc lepiej nie chodzić z gołymi kostkami. Chociaż do niedawna jeszcze tak robiłam i w sumie nadal <laughs> robię. I uwaga, naczynie żaroodporne. Nareszcie będziemy mieć naczynie żaroodporne i będzie można robić normalnie zapiekankę. Tylko będę musiała wykminić przepis na zapiekankę, która będzie się robiła szybko. I w zasadzie w Auchan 99,99, stówka. Jeśli dobrze liczę, to zmieściłam się w 3 stówkach, a miałam ze sobą 5. Szkoda tylko, że nie udało się znaleźć żadnego fajnego sweterka, ale przeboleję. Next time. No hej. Dawno się nie odzywałam, bo jest dzisiaj niedziela, a ostatnio nagrywałam w czwartek, więc takie super idealne weekly mi nie wyszło, ale kończę ten film w niedzielę, więc powiedzmy, że jest. Chciałam tak trochę podsumować ten film. Cieszę się, że poruszyłam temat na terapii, bo wydaje mi się, że dużo mi to dało i trochę przez ten tydzień starałam się zmienić podejście na takiej zasadzie, że jednak spróbować się bardziej zaangażować w to, co robię, żeby znaleźć tę pracę, żeby jednak się udało, żeby sobie to w zasadzie wypracować, nie tyle, żeby się udało, bo nie wiem, jak to powiedzieć w ogóle. <laughs> Chodzi mi o to, że wiele rzeczy w moim życiu zależy ode mnie. Są rzeczy, które ode mnie nie zależą, ale bardzo dużo rzeczy ode mnie zależy. I jeśli będę do tego podchodzić na takiej zasadzie, że fajnie by było, no ale pewnie to i tak, coś tam, coś tam, no to odbieram sobie taką sprawczość, odbieram sobie poczucie sprawczości, że ja mogę coś z tym zrobić, że ja mogę na to wpłynąć w taki sposób, że będzie tak, jak ja chcę.
I samo to chcę, a chciałabym, dużo daje, bo jednak to chciałabym pozbawia mnie tej sprawczości. Tak jakbym to, jak będzie moje życie wyglądało, zostawiała losowi, przypadkowi. A chcę daje mi tą sprawczość, że ja mogę coś z tym zrobić, żeby tak faktycznie było. I myślę, że to będzie no, rzecz, nad którą najpewniej teraz będę się skupiać, żeby to zmienić, bo to też dodaje pewności siebie jednak. I powiem Wam, że jeszcze nie wiem, ale liczę na to, że będę miała do jednej firmy rozmowę rekrutacyjną i w zasadzie już teraz się do niej przygotowuję, bo będę potrzebowała do tej rozmowy nauczyć się rzeczy, które jeszcze nie umiem, ale mam czas, żeby się tego nauczyć. I chcę zacząć się tego uczyć pod tą rozmowę, jeszcze zanim się do mnie odezwą. Bo nawet jak się do mnie nie odezwą, to i tak mi coś w głowie zostanie. Przyda się. Do innych rekrutacji, do innych firm, które siedzą trochę bardziej w tej samej dziedzinie, że tak powiem, więc to na pewno mi się przyda. Więc czemu nie zacząć teraz? Czemu się w tym momencie nie zaangażować? I w zasadzie od piątku, no dobra. Dobra, od piątku to jest złe pojęcie. W piątek zaczęłam to ogarniać, bo teraz przez weekend miałam urwanie parasola troszeczkę. Też ja trochę zawaliłam, bo chodziłam późno spać teraz przez weekend i późno wstawałam, a zauważyłam, że jak ja późno wstaję, to potem mam rozwalony dzień, bo nie umiem się zorganizować. Muszę nad tym popracować. Także no, przez weekend sobie zrobiłam tak jakby wolne, ale teraz chcę już do tego wrócić i się skupić przede wszystkim na tym, żeby się tej rzeczy douczyć, zanim się do mnie odezwą. Chcę się postarać, żeby to wypaliło. No jak nie wypali, no to trudno, no nigdy nie wiem, czy się uda. Ale spróbować mogę. I z tą myślą Was chyba zostawię. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Dajcie mi znać, czy takie weekly Wam się podoba. I w ogóle jeśli tu dotarliście, to szczere gratulacje dla Was. Zostawcie mi tę emotkę, coś w tym stylu. To będę wiedziała, że dotarliście do końca. Ten film jest na maksa długi z tego, co mi się wydaje. Z pół godziny pewnie będzie miał. <laughs>